Teraz jest bardzo dobry czas, żeby dzielić się z Tobą tą wiedzą i umiejętnościami, tak abyś mogła, mógł ten czas, który teraz jest, przejść jak najlepiej, z najlepszym dostępem do swoich zasobów. Uwolniony, uwolniona od wszelkiego typu bagażu, który miałby Ciebie osłabiać. Pewnie wiesz, że w psychologii jest rozróżnienie na emocje strachu i lęku. W tej chwili myślę, że przeżywamy, bo przecież wszyscy podlegamy takim uczuciom, takim wątpliwościom, takim wahaniom. Podlegamy takiemu zjawisku, że nie do końca umiemy odróżnić u siebie strach od lęku. Lęk to jest uczucie, które się pojawia wtedy, kiedy zagrożenie nie jest realne, a strach wtedy, kiedy zagrożenie jest realne. Kiedy wszedłby tygrys do twojego pokoju, to oczywiście będziesz mieć prawo odczuwać strach. Ale w momencie, kiedy ktoś na przykład sobie tworzy wizję, że zostanie zwolniony z pracy i to jest coś, co nie ma żadnego pokrycia w rzeczywistości, to jest lęk. Czyli lęk mamy na temat czegoś, co jest wyimaginowane. Natomiast dzisiaj <laughs> jesteśmy w takim czasie, żyjemy w takim czasie dezinformacji, różnych koncepcji, kolejnych danych, które się pojawiają, że chyba sami mamy problem z odróżnieniem u siebie lęku od strachu, strachu od lęku. W związku z tym pozwól mi używać zamiennie być może tych nazw, po prostu mając na uwadze te emocje, z którymi chcesz dzisiaj popracować. I zanim przejdziemy do pracy, to chcę Ci przeczytać króciutki fragment mojej ukochanej książki. To jest książka pod tytułem Diuna, science fiction autora Franka Herberta, w tłumaczeniu Marka Marszała. Nie wolno się bać. Strach zabija duszę. Strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie. Stawię mu czoło, niechaj przejdzie po mnie i przeze mnie, a kiedy przejdzie, odwrócę oko swej jaźni na jego drogę. Którędy przeszedł strach, tam nie ma nic, jestem tylko ja. Być może wielu z Was poradziło sobie już z różnymi swoimi lękami, strachami w przeszłości. Sytuacja, w której jesteśmy, jest dla nas zupełnie nowa. Natomiast w Twojej podświadomości istnieje możliwość, aby W bardzo szybkim tempie, w bardzo szybki sposób pozbyć się tego, co nie jest dla ciebie użyteczne. Tego rodzaju strachu i lęku, który jest obezwładniający. Dzisiaj spokój, miłość, współodczuwanie to są rzeczy, które są dla nas najważniejsze. Człowiek, który podlega emocjom strachu i lęku, zaczyna podejmować nieracjonalne decyzje, zaczyna zachowywać się w sposób chaotyczny. Dla nas dzisiaj najbardziej wskazana jest umiejętność jasnego różnicowania informacji, wyciągania wniosków prawidłowych i wiara, że wszystko będzie dobrze i jednocześnie chęć do życia. Zauważcie, że kiedy człowiek jest odizolowany, istnieje ryzyko, że wpadnie w pewien rodzaj marazmu, nie bez kozery. Karą, którą się stosuje wobec przestępców, są więzienia. Izolacja powoduje, że tracimy energię życiową. Dlatego tak ważne jest teraz, abyśmy codziennie ćwiczyli. Szczególnie ważny jest kręgosłup. Tu wcale nie chodzi o to, żeby ćwiczyć mięśnie ramion czy nóg. Oczywiście, jeżeli ktoś chce budować masę mięśniową, to jest doskonała sprawa. Natomiast bardzo ważne jest, żeby zadbać o kręgosłup, ponieważ on ma połączone unerwienie ze wszystkimi wewnętrznymi narządami, ma połączon- połączenia z każdą częścią naszego ciała. Kiedy prostujemy odcinek szyjny, piersiowy, otwiera nam się klatka piersiowa, otwierają się ośrodki energetyczne. Kiedy ćwiczymy odcinek lędźwiowy również, to jest ten moment, w którym są zgromadzone nasze siły do życia, nasza kreatywność, a to oznacza, że już czas przejść do właściwej pracy. Usiądź wygodnie.